Cześć kochani, dzisiaj vlogowo trochę będzie. Słuchajcie, idę na siłownię i mówię, może coś takiego nagram właśnie. Takiego czegoś innego niż na razie o ogrodach albo o czymś innym, co tu kręcę wkoło swojej działce i na działce. Zasypało mnie całkowicie śniegiem. Dzisiaj musiałem od nowa odśnieżać wszystko, bo nie dało się przejść. Tak żeby iść na siłownię, to pierw musiałem odśnieżyć pół podwórka. Zobaczcie, jak dowaliło, normalnie masakra jakaś. No i teraz czekam na kumpla, bo idziemy razem na siłownię. Ach. Tylko mówię, że w międzyczasie coś tutaj jeszcze odśnieżę. Jak już jestem i czekam na niego, to odśnieżę. Dobra, widzimy się za chwilę. A teraz idę, bo mój ziomeczek już na mnie czeka. O, widzicie? Także wbijam się do auta. Wbijam się do auta i widzimy się na miejscu. Się zdychałem, musiałem cały wjazd odśnieżyć parę minut. Już wbijamy się do auta. Weź, ja tam nie wsiądę, są zaspy duże, odjedź.
Siadaj, że chłopie.
Tam są zaspy metrowe, odjedź, bo nie mogę tam wsiąść.
A, odjechać przecież.
To przecież mówię.
Samochód?
Tyle samochodów jest.
No.
Driftujesz? Extreme Fitness! Ależ jestem piękny i gładki. Nie martw się, będziecie widać. <laughs>
Na wszelki wypadek bez majtek.
Jesteś incognito.
To mi się podoba. Znowu czarne światła?
Rozgrzewka. Rozgrzewka od roweru. Zaczynamy.
Dobra. Rowerek zrobiony, czas na siłownię, na górę. Trochę ludzi trochę jest. Co zrobić? Pokazać cię czy nie? Chcesz być na filmie? Nie przyznaję.
Nie dzisiaj, jak będę po fryzjerze.
A kiedy do fryzjera idziesz?
<laughs> W sobotę.
W sobotę?
Na 8 rano. Miała być na 15,
Może bym też poszedł, a nie, w sobotę. Idę.
No to trzeba by piątek do fryzjera iść.
Nie.
Młode laski będą.
A nie jesz piątek? A na którą idziesz w sobotę?
Na 8 rano. No na miejsce przerąbane. Ale Kaśka będzie miała pewne miejsce.
Zapytaj się, czy mogę przyjść z tobą.
No to zadzwoń. Zadzwonimy.
Co za złote zadzwoń? Są twoje koleżanki mówią.
No dobra, zadzwonimy.
Co?
Zadzwonimy.
Ja pierdzielę, ale łapa. Ale łapa.
Ćwiczysz?
No gdzieś nachylę mi spodnie w gaciach pękną. <laughs> Jeszcze tylko toaleta. Umyć ręce po zarazkach z maszyn i do domu. A czy jeszcze na zakupy, także jeszcze was biorę na zakupy.
Dobra, ręce umyte. Dobra, jeszcze tylko się wysikać. <laughs> Żartuję, a widzicie. Nieładnie, nieładnie. No i po siłowni. I teraz co? Lidl.
Kaufland.
Kaufland?
Właśnie, bo no w Kauflandzie to możemy tu, ale do Kauflanda i tak muszę podnieść.
No bo do Lidla też chciałem jechać.
No to muszę szybko, szybko, muszę być... Powinienem na pierwszą się mówiłem znowu. <laughs> Nie wiem, jak to zrobić.
To nie zdążysz, to nie zdążysz.
No to będę pierwsza 10.
No nic, jedziemy do Lidla albo Kauflanda.